Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas. Kontynuujemy fabułkę i od razu od buta wklejamy się do Big Smoke, który przy, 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 przygotował łap zająca.
Boo!
Asshole.
Yo, Carl, see you around.
Fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mister Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
The gang is real important, C J. You know that. You down to represent, baby?
Yeah.
Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up.
All right then, come on.
No dobra, no to wsiadamy do Big Smoke'a, jedziemy po jego kuzynkę. Jeśli potrzebujesz broni, panie meta, nie. Nie potrzebuję żadnej broni, jesteśmy dość dobrze uzbrojeni po ostatnich odcinkach, mamy dużo zdrowia.
What you want me to roll with you for anyway?
Co może pójść nie tak?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Oh yeah.
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Your cousin coming here from Mexico.
Yeah, me and her go way back. Way back.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl.
Shit.
Everybody is my cousin.
No dobra, wpadamy i zobaczmy, co przygotował dla nas Big Smoke.
Okay, my cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plantation. Here, pull up here. Let me do the talking.
Man, I shoulda known.
Hey, excuse me, Jose. Yo soy El Grando Smokio, and I want that grass. Comprende? <laughs>
Hey, fuck you, cabrón.
What?
Now that ain't nice. Coffee-o up El Guido before I blow your brains out all over the patio.
Chinga tu madre, pendejo.
Oh, man, let me get the heat on Fuck this.
Man, fuck this, man.
Get him, Smoke.
Yeah, yeah, you gonna get this shit now.
Get
What you talk about? Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name.
Jeszcze go skopał. Ucieka drugi z spluwą, musimy go zatrzymać.
We got to stick with him. Man, I'm done.
No ale gruby nie daje rady. I chyba wszystko z tego, co widzę w naszych rękach, żeby go złapać, czyż nie?
Dokładnie tak, wszystko w naszych rękach, ale tutaj widzę stoi samochód, także po co mamy go gonić, jak można wsiąść do fury i go dojechać autem? Można powiedzieć, że to trochę taka, taki speedrun strat. Ale nie jest to żaden speedrun, tylko chille przechodzenie gierki, ale skoro możemy sobie pomóc, no to sobie właśnie pomagamy. I mamy, rozpierdalamy go, bierzemy kasę i amunicję i lecimy dalej.
Oh, you drop that paper.
No to co, jedziemy znowu do Big Smoke'a i widzimy się za chwilę. Dobra, już prawie dojechałem. To teraz jak się mylę, przyszła pora na równie dobrze bardzo historyczną misję. Follow the Damn Train. Tak, dokładnie tak, po złej stronie torów.
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Don't touch me, your pig hands.
That's right, Carl. I got my eye on you.
And like I give a fuck.
We're watching you, Carl.
Motherfucker!
What was that all about, baby?
You tell me.
Oh, hell, man. They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest. The hell with him.
Yeah, I guess. What's really up?
Hey, thinking of taking a little ride. Three Deep mentioned a little something that might put us deeper in the game.
All right, I'm down. Where to, Smoke?
Unity Station.
No to jedziemy na Unity Station. Bierzemy Sancheza, jak dobrze pamiętam. No i co będzie dalej, no to już chyba wszyscy wiedzą. Trzeba pokazać, jak to się robi. Może tutaj w tym momencie zakończy się moja seria bez Mission Faila. Zobaczymy w tym momencie.
What we looking for, Smoke?
Some Vagos cats meeting some San Fierro Rifa, cutting some kind of deal.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S A.
Shit, you got me.
That look like them.
Motherfuckers clocked us. We gotta get those fools.
No i zobaczymy, jak to się uda. Wskakuj na motor z Big Smoke'iem, dokończ członków Vagos sprzątnij ich.
Follow that train.
Follow the train. Nie ma problemu, Big Smoke, ale pokaż swoje umiejętności strzeleckie.
Get me close, C J. I'm about to pop these fools.
I ich zestrzel. Dawaj, Big Smoke.
Roll up on them, C J, so I can get a shot.
Mam nadzieję, że dobrze się ustawiłem, aby Big Smoke sobie poradził bez problemu z nimi. Dawaj, Big Smoke, dawaj. Leży pierwszy, let's go. Zabieraj się już za drugiego, szefie. No dawaj, Big Smoke. Nie przynieś wstydu.
No, daj Big Smoke. Jeszcze tylko dwóch. I robimy to. Bez faila, let's go. Może uda nam się... Chociaż uderzamy do tunelu, dawaj Big Smoke. Ostatni został.
Oh, fuck! Oh, coming train!
Kij z tym pociągiem, Big Smoke. Zestrzelaj ostatniego i spadamy. No dawaj. No dawaj. Robisz to. Strzelaj, gościu.
Let's get out of here before the cops show, man.
Let's go. Easy. Najcięższa misja w grze, no nie wydaje mi się. Zgarniemy sobie M P pięć. Czekaj, Big Smoke, czekaj. Bierzemy M P pięć. Jedziemy, odwozimy cię.
Was it always like this?
Was what always like this?
Let's go. Easy.
Always fucked up around here? Or is it 'cause of the drugs?
What you think, man?
I don't know. That's why I'm asking you.
Yo, hey, hey, don't ask a wise man, friend. Ask a fool.
That's what I was gonna.
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
No i bez żadnego problemu. Nie oszukujmy się, kiedyś mogło to sprawić trudność, ale teraz po tylu latach wystarczy się tylko dobrze ustawić i misja jest przechodzona bez problemu. Let's go. Odstawiamy teraz tego grubasa i przechodzimy chyba do O G Loca teraz.
You better clear out, C J. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
All right, homie. You be careful with those cats. I'ma see you later.
Do zobaczenia później, ale w sumie mamy kolejną misję Big Smoke'a. Jesteśmy już obok. Zrobimy sobie trzecią misję Big Smoke'a, to tylko biznes.
Hey, C J! Baby, what's up, man?
What's happening, Smoke?
Chilling? Wanna go for a ride?
Yeah.
You drive.
All right.
We going downtown.
Kurde, trzecia misja Big Smoke'a. I trzeci raz zauważam, że jest on w okolicy... Może nie okolicy garażu, ale
Better not be another cop errand, man.
No, man, this is strictly for the homie.
trzeci raz jest to kolejna przemowa Big Smoke'a.
I gotta be honest with you, C J.
Chcesz się przejechać.
We could be getting into some heavy shit, babe.
What you into, Smoke?
No.
A lot of shit about to go down, Carl.
I próbuje się w sumie też wymigać, jak był crash u niego, czyli ten Penny, Pulaski i ten dalej.
Families coming back, ballers pushing pace, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
Russian?
Coś kombinuje.
Now, all my life, I've been told to fear the Russians.
C J mógłby się domyślić, no ale...
But I ain't never...
Jak widzimy, no nic się nie domyśla. Jeszcze tutaj sobie Luke strzekuje jakąś laskę.
Look, Carl, before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
Look, Smoke, we go way back. We grows, man.
That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in there blasting, all right?
That's my dog.
I'm down, dog.
Lecimy.
Hey, baby, want company?
Motherfuckers!
No chyba laska jednak nie chciała towarzystwa. Aha, miałem M P pięć, a zostaliśmy bez M P pięć.
C J. You make big mistake. Watch yourself, C J. I think they
Ty Big Smoke, bo dobrze Big Smoke odwalił jednego.
my ass. Keep it up, baby. That's my
Ziomek to umrze dzisiaj. Dawaj tę M P pięć, trzeba z niej trochę postrzelać. Że tu u góry jest jakiś jut.
Stick with me, C J. We outta here, baby.
Dobra, zaraz, Big Smoke, nie pozasz, bo bierzemy, bierzemy kurde kamzę. Możemy działać dalej, let's go.
Stick real close, Carl. Keep your
Dawaj tego Glocka, działamy z tym Glockiem, bo jest lipa, już mi się nie chce przełączać.
Motherfuckers.
Zmień tą broń, C J, zmień tą broń na tą M P pięć i rozpierdalamy tych kurwa triadowiczów, czy to jakaś mafia rosyjska, nie wiem. Easy, pff, z palcem w dupie.
Baby, get on.
No już chyba wiem, co dalej będzie, już sobie przypomniałem. Teraz pora na drive-by'a z motocykla. Okej, alright.
They after us on the bike, Smoke.
Zobaczmy, co z tego będzie. Dobra, wywalamy tych gości z motocykli.
Shit, man, they coming for us in the truck.
Kurwa, wzięli lawetę. Jadą na nas lawetą.
Look at all this traffic. Get out of the way.
Nie wiem, czy da się go zabić, czy nie. Chyba nie.
We got bikes on our six. Smash it, Smoke.
Na szóstej nie ma problemu, już nie ma motocyklów na szóstej.
Ah, Smoke, no!
Let's go! Jaka jazda. Premia za szalony wyczyn dwadzieścia osiem dolarów. Shoutout Big Smoke.
Oh, they hit a bus.
Walnęli w autobus, tylko nie tak.
I'll never diss public transportation again. Damn! Roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized. It's something you ain't telling me, man.
Roadblock i po roadblocku, easy.
Look, Carl,
O, umiejętność mikro Uzi zwiększona.
hold on, idea.
Let's go.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
Wysadzamy to.
Hell with that. We had to lose those cars. Don't worry about that.
Ile tych blipów się porobiło na mapie.
The old sewer tunnel.
Ale nie będzie z tym żadnego problemu.
Oh, man.
Watch our back.
To są te umiejętności z M T A.
Smoke is more bikes.
Właśnie ta.
Brains out, C J.
Jeszcze dwie fury na nas. Chyba lepiej będzie zastrzelić kierowcę. O, mamy cutscenkę. No jest wielki powrót lawety, tym razem z dwoma sultanami na pace. No w niezłe tarapaty wparował, wpado, wparował.
Oh, shit. Not a truck found us again.
So negative.
Wpakował nas Big Smoke, ale damy sobie radę. O, i rośnie nam umiejętność strzelania pistoletem maszynowym, nielimitowana amunicja, to można strzelać.
Up on this thing, I can't get no speed.
Dobra, on może jechać za nami, a ty co?
Yeah, who negative now, bitch?
Point taken. I'll keep my mouth shut.
Nie można ich jakoś wysadzić czy coś? Chyba nie można, no nic.
Oh, shit!
Shit.
Oh, man.
And the car's found the ramp.
Don't tell me about it.
Dawaj C J, no traf go.
Hold on!
Get us up that ramp, Smoke.
Nice. To było łatwe.
I'm on it, baby.
Dawaj smoke na górę.
Sage, Radio X, alternative.
Let's go.
God, I love crying. I have so much pain you couldn't possibly
No i mamy kolejnych z głowy. Oj, tam jadą
We still got
understand
kolejni, okej.
bikes on us, man.
unless you
Ale chyba nie mamy zasięgu do nich.
Man, put picture the she's been in them assholes if you can.
Oj, plecy jeszcze mamy.
Ooh, total that truck.
Go around them, man.
Yeah.
Screw that. We taking the scenic route.
O. I ale cutscenka, dwa tysiące czwarty rok i takie cutscenki jak w filmach akcji, naprawdę niesamowite.
Right, motherfuckers. That's the old sewer up ahead. Shoot out the gate.
Odstrzel bramę, nie ma problemu. I razem dwóch typów na bramie też odstrzelę.
Nice one, C J. Here we go.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Jedziemy, jedziemy.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
Don't these guys ever give up?
Mamy kompanię, mamy. Ale są i beczki, które załatwią za nas całą robotę. Essa, mamy to.
We lost them, Smoke.
W ostatniej chyba sekundzie udało
Man, we better split up.
I'll take it another block to dump it.
nam się to zrobić.
Man, that was some crazy shit back there.
Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
Wydaje mi się, że jakby oni nie wybuchli przed chwilą, no to misja byłaby sfailowana. Raczej nie ma innej opcji. Widzę, że wątek Big Smoke'a mamy skończony, no to biorę teraz brawurę. I zrobimy sobie jakąś misję u O G Loca. Tak sobie teraz zauważyłem, jak jadę, że niestety wymieniło nam i tak tę M P pięć, niestety było, nie było nam dane nią grać. I znowu musimy działać mikro Uzi. Ale co poradzisz? Nic na to nie zrobimy. Jadę do tego O G Loca i widzimy się na miejscu. No nie powiem. Niezłe to było, niezłe. Aż psa nie mówiłem. No i jesteśmy na miejscu. O G Loca, miejscowa. Burger Shotcik, to wchodzimy na misję już między dwunastą, dwudziestą drugą a szóstą, okej.
talking about.
To co, jadę zapisać giereczkę, akurat przysymulujemy trochę czasu. I wrócimy na misję do O G Loca, ale jeszcze przed tym pamiętajcie zostawić łapkę w górę i komentarz i suba dla zasięgu i lecimy z tym. Ale skok! Cóż to mógł być za skok, ale to się nie udało, już walą do nas balasi, wkurwieni balasi. Jeszcze goni nas jeden w furze, bierzemy go na Grove Street.
Jedzie za nami. O, ale <laughs> daleko nie pojechał, unlucky niestety. Tak w ogóle po ostatnim odcinku, gdy wracałem zapisać grę, patrzcie, co udało mi się znaleźć na ulicy dosłownie obok domu Big Smoke'a, Infernus. W early game Infernus, no co jak co, jest to chyba very rare, że trafiła się taka fura i w sumie teraz udamy się nią do Big, do Big Smoke'a, Boże, do O G Loca, ale no nie powiem, Infernus. Niesamowicie szybki. Aż nie wiedziałem, gdzie chcę jechać. Pojedziemy tędy skrótem. No i widzimy się u O G Loca, gdy już wybije odpowiednia godzina, abyśmy mogli rozpocząć misję. No i zostały ostatnie sekundy do misji O G Loca, także czekamy i mamy, dwudziesta druga, wchodzimy. Plaża, dzika plaża.
Looking real technical, gangster. <laughs>
Carl, you ain't run off again yet?
No, gangster, I'm here for good.
Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listening party for my album. But first, I need a sound system.
Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port.
What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through.
Being real O G, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit.
Well, that's me, homie. That's me. O G Loc, baby.
Yeah, yeah, for sure. But I only like 'em if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal?
That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's O G Loc in the place. You don't wanna stop me with a gun in your face.
Yeah, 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 man.
O G, O G.
Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, homie. For life.
Yeah, for life, homie.
Jedź na plażową imprezę i widzę, że zniknął niestety Infernus, to bierzemy Stratuma, bo innej opcji niestety nie mamy. Jedziemy na tą plażę i widzimy się, jak już tam dotrę. Jesteśmy na miejscu, widoczna impreza na twarzy, nad plaży, Boże, jakiej twarzy, pogadaj z D J-ką. Okej. Okay. Jest to misja z tańczeniem, nie powiem, że mi to odpowiadało, mam nadzieję, że tańczy tutaj wsadem, a nie niczym innym, bo moja klawiatura nie pozwala na takie burżuazje jak strzałki. Co tam?
Just looking for some fun.
Well, hey, let's dance, sugar.
Nie ma problemu, zatańczmy.
Yeah, for sure.
Yeah, for sure.
Let's see what you got.
No, dwa tysiące punktów lub więcej, by mieć dostęp do ze sprzętem. A więc lecimy! Ostatnio dwa odcinki temu było tańczenie, no może trzy odcinki temu było tańczenie Lowriderem, zaraz tańczenie C J-em. Let's go! O! Na szczęście można wsadem.
You must have taken lessons.
Dobrze się składa. Gdyby nie można było wsadem, to nie powiem, byłoby bardzo lipnie. Ale poradzimy sobie na spokojnie, mi się wydaje, dwa i pół tysiąca punktów. To chyba nic takiego trudnego. Mam bynajmniej taką nadzieję.
Good move there, buddy.
Że tutaj propsują mnie za moje umiejętności. Nie dziwię się, bo są przemocne.
Trying to flirt us, little? Are you kidding me?
Może jednak nie są takie przemocne, właśnie po...
Pretty good dancer.
pominąłem trochę tych właśnie quick time eventów, można powiedzieć. Nie wiem, jak to nazwać.
Those were
Ale już mamy dwa tysiące. No i mamy dwa i pół. Let's go. Musiałem się trochę skupić, bo naprawdę nie chciałem tego failować. Chciałbym nie failować jak najdłużej, ale jak długo mi się uda nie failować? Czas pokaże. I'm making you sick, alright. Oh yeah. Pewnie wlecą prawa autorskie za tą nutkę, ale to nic, ktoś tym przejmował. Tutaj chodzi o dobrą zabawę, a nie jakieś prawa autorskie, no chyba że to będzie chciał mi zdjąć ten film, no to wtedy to wymutuję i wam dodam jakąś wzmiankę od... Ale może taka sytuacja się nie wydarzy. Mam taką nadzieję. Oby.
Okay, you're doing good.
No ja powiem.
What is wrong with
Nawet nieźle mi poszło, prawie pięć koła punktów. Jasne, że chcę wpaść i pogadać. Chodź, zanim zabrać się do mojego biura. Wsiadaj do laska do tej furgonety, bierę ci ją i zawijamy. Tutaj furgonetkę z warsztatu. O kurde, on kradnie sprzęt. No ale nie strzelajcie do mnie, nie chcecie go chyba uszkodzić, tak mi się wydaje. No dobra. Zabieram go do dziupli. I widzimy się, już tam dojadę, bo raczej nic się nie będzie ciekawego działo. Jak się będzie działo, to na pewno to zobaczycie. No i przejazd do garażu przebiegł bez żadnych problemów. Odstawiamy ciężarówkę.
I misja dla O G Loca w tym momencie zostaje ukończona. Let's go.
Where can I get
No dobra. W tym odcinku to będzie na tyle. Pamiętajcie, łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z tej cudownej gry. Na razie.